Elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii, a dzisiaj sobie gramy w Welkin Road. Ogólnie rzecz biorąc, w tą grę ostatnio grałem chyba w maju i jej do końca nie ukończyłem, a gra była naprawdę fajna, ponieważ gra była z parkurem związana. Jeśli ktoś nie widział poprzednich odcinków, to tutaj pojawi się link do playlisty, bardzo serdecznie zachęcam do obejrzenia. A tymczasem sobie pokontynuujemy. Ogólnie plan jest taki, żeby to po prostu skończyć. Co nie, ostatni raz grałem w maju, więc pół roku temu. <laughs> Taka, taka mała przerwa. No i teraz level dziesiąty. Lecimy dalej, co nie? Taka po takiej małej przerwie znowu wracamy i spróbujemy. Po prostu stwierdziłem sobie, że nagle mam ochotę sobie w coś pograć i Welkin Road? Czemu nie? Dzisiaj sobie w to pogram. I zaczynamy. Pyk, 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 pyk. Dobra, ogólnie rzecz biorąc ten poziom jeszcze nie grałem. Ja nawet nie pamiętam do końca, jak się tu poruszało. Gra jest bardzo skillowa, jest to po prostu w sieci parkour, więc naprawdę gra jest bardzo skillowa. I ogólnie rzecz biorąc, yy, wcale to nie jest proste. Jest na przykład milion rzeczy, takie coś, gdzie po prostu trzeba mega ogarniać temat, jeśli coś chce się zrobić. Hmm. Mam lekkie podejrzenie, że to nie tak. No i tak się, a tak się właśnie umiera, co nie? No a tak się właśnie spada. Czy jak widzicie, jednak jakaś tam przerwa była. Zgaduję, że pewnie tam muszę dolecieć, co nie? Zgaduję też, poczekaj. Tak się też kucało. Kucanie zawsze chyba powodowało. Oj, jakie wyzwanie tu mi robią. Ale pan, dolecę. Ło, mało brakowało. Dobra, lecimy dalej. No zobaczę, jestem ciekaw, co tu będzie. Pierwsza nowość, już chyba jaką tutaj widzę, to jest to, że są jakieś ruchome platformy. Wcześniej tego nie było. I to jest chyba tą nowością, która będzie w tym razem. Właśnie. Dobra, widzę tu jakieś... jakiś problemiks. Dobra. I to są chyba te ruszające się platformy. To, to jest chyba właśnie nowość, jaka teraz tutaj będzie w dzisiejszym odcinku. To właśnie to, że będziemy mieli do czynienia właśnie z takimi ruchomymi platformami. No to, to na pewno troszeczkę urozmaici nam grę. Ostatnio chyba poznaliśmy <laughs> katapulty, a teraz poznajemy właśnie ruchome platformy. Już widzę, że ruchome platformy to będzie dobra zabawa. O kurde, ale to będzie dobra zabawa. Dobra, wiecie co, może poczekajmy, może jak to się zatrzyma, bo niestety jak w ruchu próbuję skoczyć, to to się źle dla mnie kończy. Albo tak chociaż. Wow! Nie było łatwo. Dobra, prosty bieg po ścianie, idziemy dalej. No i teraz pomału zaczynają się schody. Co to było?
To chyba były jednorazowe kulki, tak? Tak, jednorazowe kulki, takie trzymajki i biegniemy po prostu sobie dalej. Czy... O! To jest nowość. Zobaczmy, o co chodzi. Yy, złap, łapiąc się pomarańczowej kulki. Dobra, poczekaj, może wypróbujmy. Yy. Poczekaj, jeszcze raz spróbuję. Niech się załaduje. A widzisz, i mam jakiś taki... A, łapię, patrzcie. Naładuję teraz sobie i teraz mam w prawej ręce i teraz... O, widzicie? Mogę się złapać czegokolwiek po prostu. O to chodzi. Łapiecie? Czyli na przykład tu mam teraz i teraz zrobię coś takiego. O, widzicie? I się złapałem! Przez chwilę, czyli ogólnie chyba o to chodzi, tak? Tak zgaduję, tylko to jest strasznie... Czyli zgaduję, że po prostu mogę się wtedy... No, yy, dokładnie, mogę się czegokolwiek złapać. Aczkolwiek... O, udało się. <laughs> Nie jestem pewien, jak ja tego dokonałem. O, widzicie, i można teraz robić takie tyki. Nie wiem, czy widzicie, tu jest strasznie jasno, ale ogólnie tak to wygląda. Kurde, nie dałem rady. Miałem się odbić, to jest, to jest yy, nigdy nie byłem, ja już dawno długo w to nie grałem. W każdym razie chodzi o to, żeby po prostu tutaj zacząć biec po ścianie, odbić się i znowu zacząć biec po ścianie. No biegnij po ścianie, co ty jesteś, jakiś głupek? No come on. Kurde, dobra, dobiegłem, ale tak trochę jak jakiś półprzytomny. Co ja tu chcę osiągnąć? Dobra, to chyba... Poczekaj, spróbuję F jeden tutaj mamy. No i co? Ej, nie, to jest jeszcze inaczej, że to się po prostu łapie. Łapie, że to ja łapię jakby w powietrzu, ja się nie łapię rzeczy kon- konkretnej. Łapiesz i tu lecę i teraz... I mogę sobie znowu w powietrzu się złapać. O to tu chodzi, co nie? No i tak raz, mogę się złapać po prostu powietrza nawet. No to na pewno... <clears throat> Tutaj po prostu całkowicie nam urozmaica grę. Ale no boję się, że to kurczę strasznie daleko. Ajajaj, ajajaj. <laughs> Bardzo ciężka sprawa, muszę przyznać.
I uda się teraz dolecieć. Elegancko żeśmy to wyliczyli. No nie jest tak wcale ciężko, jak mogłoby się wydawać, co nie? Już pomału zaczynam łapać. Doświadczenie tego bardzo nie lubiłem, bo to było, to było typowa taka wspinaczka. To znaczy, że idziemy sobie, wspinamy się. Taka zabawa super to jest. Wspinamy się, idziemy se. I nawet nie dosięgłem, kurde. A, dobra, przynajmniej tutaj. Halo, halo, poczekaj. <laughs> To trzeba tak się trochę rozpędzić. Kurde, myślałem, że już dosięgnę, dobra. Ale ajajajaj, nienawidzę tego. Nienawidzę tych, o, nienawidzę czegoś tak tych ścianek takich. To jest tak wredny system. I to jest tak, coś tak bardzo wrednego. Tak tego nie lubię. Jakby rozumiem ideę tego całego wszystkiego, ale po prostu strasznie nie lubię tego właśnie typu wyzwań. Dobra, uda mi się dostać wyżej. Teraz coś chyba prostego, coś mam takie przeczucie. O, trzeba zrobić coś takiego. I teraz mamy znowu wyzwanie z cyklu... No właśnie, wyzwanie z cyklu będę musiał się tego złapać i będę musiał się złapać powietrza. No patrz, nie, nie mogę tam dolecieć, co nie? Ta gra jeszcze jest strasznie jasna i tutaj czasami nie do końca widać. Kurde, nadal nie dolecę, co nie? Troszkę dobrze myślałem, bo tak to trzeba zrobić na bank. Czyli się tu naładować i potem operować tylko na jednej ręce, co nie? I niech to jak blisko, widzicie? Jak blisko do dolecenia. No niestety. Nadal troszkę brakuje tutaj zdolności skocznych. Kurde, nie zdążyła się naładować ręk, rękawiczka. No dobra, znowu niewykorzystany potencjał. Nie rób tak, Bladeuszu, nie rób tak.
Kurde, nie za wcześnie chyba, odrobinkę za wcześnie. Jakbym troszeczkę później to zrobił, mogłoby mi się udać. Teraz źle się wybiłem, bo się nie odbiłem od ściany na nasze nieszczęście, na moje nieszczęście. No patrz, nie doleciałem tam, no masakra jakaś. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No come on, no już dajcie sobie spokój. Jak ja nie lubię tego, to jest dziwny system. O tym właśnie mówię, no come on, no co ty robisz w ogóle? To czasami tak nielogiczne. No, czasami jest wszystko okej, a czasami po prostu system głupieje. Och, teraz żeśmy pięknie wykorzystali naszą dodatkową magiczną rękę. Dobra, mamy teraz ruszające platformy. <laughs> O, ale mi szybko uciekło. Dobra, musimy po prostu to dobrze zrobić. O, to było właśnie dobre wykorzystanie. Wrócę tam? A nie! Ja cię kręcę, no to się teraz zabawimy. Dobra, udało się. Uhuhuhu! Ja, ale żebym poleciał niepotrzebnie, skakałem. Kurde, co za masakra, co nie? I takie, takie niby gówno, a nie mogę, nie mogę tu za bardzo błędu popełnić. O, ale ten niestabilna rzecz. O, kurde, bardzo niestabilna rzecz, po prostu. O, tu jestem dalej. A, zaliczyło mnie do gitarka. I czas na... I co teraz? Aha. No, to jakoś tak powiem wam, że całkiem zgrabnie poszło mi teraz. Dobra. No jak nie wiem, czy ja tu mam wylądować po prostu. No teraz jakoś tak mam wrażenie, że przeskakuję co niektóre y, pułapeczki. I patrzcie, już się tutaj dostałem w sumie. Jakoś tak, o dobra. No i to są takie, teraz jest proste po prostu przejście. Po prostu trzeba się ładnie wybijać. Co nie, już jakieś tam doświadczenie mam, powiedzmy, w przechodzeniu tych, tych parkursów, więc mniej więcej to ogarniam. I tutaj widzę, że mamy znowu do naładowania takie coś. I to mnie bardzo ciekawi. No dobra, możemy spróbować.
Złapałem się nicości, co nie? Mam to. A! O kurde, zmarnowałem chyba. A zresztą, chyba się naładuje później, co nie? Albo nie. Albo naprawdę zma... Nie, dobra, chyba dało radę. Co ja zrobiłem najlepszego? Ej, chyba coś, coś oszukałem system. Chyba tam powinienem polecieć, co nie? <laughs> No dobra, nieważne. Dobra, pytanie zasadnicze, bo się zatrzymałem tutaj, a coś chyba okazuje się, że chyba niepotrzebnie. Chyba muszę, chyba muszę trochę dalej wykorzystać moją zdolność. Dobra, trochę chyba źle to wykorzystałem. Dobra, lecimy jeszcze raz, hops. Co się stało najlepszego? Muszę tutaj zadać pytanie. Jeszcze raz. Ej, ale to jest niemożliwe tam dolecieć. Halo, halo. <laughs> Jaki hardcore teraz mnie tu czeka. Masakra jakaś mnie tu czeka. Dobra, spróbujmy. Chyba, że... Chyba, że jednak muszę wykorzystać tutaj, co tu, tu było. Wiecie, wiecie o co chodzi? Patrzcie na to. Kurde, patrzcie, chyba mam pomysła. Po prostu muszę naładować aż dwie łapki. Łapiecie? Skaczę sobie tutaj. No trochę wysoko, co nie? Ale ogólnie, no wiecie, o co mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby naładować dwie łapki i z dwoma łapkami, no to już by dało radę to zrobić. Tylko to ciężko... O właśnie, i patrzcie, teraz mam prawą naładowaną. I teraz siup. Jedna poszła, lecę, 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 lecę. I druga poszła. Patrzcie, jak się wybiłem w ogóle. Przeskoczyłem od razu kilka poziomów dalej. Nie wiem, czy tak trzeba było zrobić, ale zrobiłem tak. To żółte to są takie bardzo silne łapki, co nie? Ale chyba gdzieś tam wyżej muszę polecieć, co nie? Chyba nie do końca tak to trzeba było załatwić.
Ups, no i się udało. No i teraz na platformę, która na szczęście w tym przypadku jeździ prosto, więc tutaj mamy... O, i widzicie? Platforma mnie trochę tak wybiła, dzięki temu tak daleko doleciałem. Dobra, co my tu teraz mamy? Co my tu teraz mamy? Kurde. <laughs> Chyba nie o to do końca chodziło. Chyba, o, dobra, już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba się właśnie tak odbijać od ściany, jak ja to zrobiłem. O, i proszę, wylądowaliśmy pięknie, odbijając się od ścian. I teraz znowu będzie ładowanie mocy, czyli hop, siup, raz. Hop, siup, dwa. Przeszkoda. Myk na drugą stronę. Tutaj na platformie lądujemy. Skok efektowny i coś, czego nikt się nie spodziewał. Ojeju, to będzie hardkorowe. Już to widzę, że to będzie hardkorowe. Dobra. No to lecimy jeszcze raz. Myk, raz. Śru, dwa. Trzy. Kurde, chyba się tu zatrzymam faktycznie. Ale wysoko, ja cię kręcę, to będzie hardcore. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Raz. Dwa. Spróbujmy na górę się dostać. Nie dostanę się na górę. Siup. Wychodzi na najbardziej... Dobra, spróbujmy jeszcze raz. I skok. Kurde, no za daleko jest, za daleko. Po prostu się za daleko. Masakra, nie mam trochę pomysłu, jak to zrobić. Hop, raz. Siup, dwa. Cztery. No patrz, no po prostu się za daleko to jest. Kurde. Hmm. I myk. I stryk. Tutaj nie dasz rady doskoczyć. No nie dasz rady, po prostu w świecie nie dasz rady. I fruk. I myk, i znowu to samo. A może? Kurde, co ja najlepszego wyrabiam? Muszę tam po prostu się jakoś doskoczyć, co nie? Ale po prostu brakuje mi takiego, you know, rozpędu. Kurde men! Dawaj, lecimy z tym koksem.
Ale blisko, trochę za szybko puściłem, wiecie? Dobra, czyli trzeba to od razu zrobić. I trzeba to tak trochę bardziej płasko, żeby taki lepszy rozpęd mieć, wiecie? Kurcze! Ach, ten płotek. Dobra, ale już mniej więcej... Już byłem tam, co nie? O nie, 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 nie. Ale ładnie. Ale ładnie, zobaczcie, jak poleciałem teraz. No i żeśmy to zrobili. Proszę państwa, po prostu w pięknym wydaniu ukończyliśmy kolejny poziom po półrocznej przerwie. Nawet nie miałem takich trudności. Szczerze mówiąc, uważam, że poziom był stosunkowo ładny. Dostaję tutaj C eleganckie. Dostaję dobrą szybkość, trochę punkcików za time ogólnie. Dystans to tak, tak średnią, ale ogólnie rzecz biorąc yy, mamy ocenę C. Jest to bardzo ładny wynik i tym akcentem zakończymy. Został mi tylko ostatni poziom. Elo, elo!